Budujesz firmę, ciężko pracujesz, starasz się być dochodowy jako przedsiębiorca, a czasami masz wrażenie, że kręcisz się w kółko. W tym wideo pokażę Ci, jakie są największe i najczęstsze błędy popełniane, które powodują, że firma nie jest dochodowa. Cześć, Basia Piasek, witam Cię na moim kanale, gdzie dzielę się z Tobą najlepszymi praktykami budowania biznesu i pozostania cały czas produktywnym. Pamiętam, jak byłam na samym początku budowania swojej pierwszej firmy, która przez pierwsze 2 lata była taką, nazywam to orką na ugorze bardzo często, bo ona dała mi bardzo dużo wniosków, zanim zaczęłam budować kolejne firmy, które od pierwszego miesiąca były dochodowe. Musiałam całą masę wniosków wówczas wynieść. Jednym z największych z nich było to, że byłam bardzo mocno, pomimo że wydawało mi się, że tak nie jest, zorientowana realnie na zarobek, a nie potrzebę czy problem, który klienci faktycznie mają. Bardzo często pytania, które sobie stawiasz jako przedsiębiorca, czy co słyszę od przedsiębiorców, to na czym mogę zarobić, z czego mogę mieć pieniądze. To jest bardzo niewłaściwe pytanie. Dlaczego? Dlatego, że wszystkie biznesy, które się bardzo szybko rozwijają, to są biznesy, które realnie zadały sobie pytanie bądź zidentyfikowały, gdzie jest problem albo gdzie jest potrzeba. Przykład Ubera, którego pewnie znasz, w jaki sposób on powstał. To była dwójka znajomych, która stała kiedyś i czekała na taksówkę, która nie przyjeżdżała, która była zamówiona w taki tradycyjny sposób. Powiedzieli, kurczę, fajnie by było móc zamówić, wyjść, wiedzieć, gdzie ona jest, ile potrzebujesz czekać w tym miejscu, za ile czasu tak naprawdę ta taksówka będzie. I to był realny problem, na który oni odpowiedzieli, projektując pierwszą aplikację, która dała możliwość osobom szukającym taksówki zamówić tę taksówkę, a następnie podjechać we właściwe miejsce z poziomu aplikacji, nie mówiąc o problemie, który bardzo często występował w tej branży, mianowicie oszukania czy naciągania, co sama pamiętam, jak kiedyś byłam w Azji, gdzie weszliśmy, więc nauczyłam się, że zawsze trzeba tak naprawdę najpierw ustalić cenę, a dopiero później do niej wsiąść, dlatego że bardzo często osoby, które nie są z danego miejsca, są naciągane. Nawet kiedyś znajomy, który przyjeżdżał do mnie ze Stanów lata, lata temu, kiedy jeszcze tych aplikacji nie było, też jak powiedział mi, ile zapłacił za taksówkę do hotelu, to mówię, ile? 4 razy więcej niż normalnie powinieneś. Więc to był realnie zaadresowany problem, który na rynku już istniał, który został tą aplikacją rozwiązany. Dlatego też każdy biznes, który chcesz zacząć, pytanie właściwe, które sobie powinieneś zadać, żeby zdefiniować, co możesz na tym rynku zrobić, to jest jaki jest problem, jakie jest wyzwanie, które ja rozwiązuję, bądź potrzeba, a nie to, na czym faktycznie ja potrzebuję zarobić. Czasami będziesz w branży, w której wystarczy tylko zredefiniować sposób myślenia i znajdziesz tą dziurę, którą w tej danej niszy, w tej danej branży mógłbyś zagospodarować, ale na przykład zmieniając swoją ofertę, czy proces dostarczenia usługi, czy produktu, czy to w jaki sposób są obsługiwani klienci. Tylko na tym faktycznie potrzebujesz się skupić. Drugie bardzo często występujące wyzwanie na rynku to jest brak poświęcania czasu na to, aby zbierać informację zwrotną od klientów. Nie tylko w fazie wstępnej, ale non-stop. To jest rzecz, która pozwoliła nam, budując na przykład Wolf Summita, zbudować markę, która weszła na zagospodarowany rynek, gdzie już była konkurencja, gdzie byliśmy wcale nie tańsi od naszej konkurencji, a pomimo tego byliśmy w stanie bardzo szybko rozbudować markę i w ciągu pierwszych 2 miesięcy pozyskać 1300 klientów. Dlaczego? Dlatego, że to, co zrobiliśmy, to zbieraliśmy informacje od naszej grupy docelowej, czego potrzebują, co jest dla nich największym wyzwaniem. Okazało się, że nie chcą kolejnego miejsca, kolejnych warsztatów, wykładów tego, co mają wszędzie. To, co chcą, to mieć skrócony czas dotarcia do właściwych osób decyzyjnych, czyli lepsze doświadczenie networkingowe. I skupienie się na tym, słuchając naszego klienta, pozwoliło nam z edycji na edycję non-stop polepszać doświadczenie tego networkingu. W momencie, kiedy sprzedawaliśmy markę, mieliśmy 4,5 tysiąca spotkań 1 na 1 w ciągu 2 dni odbywanych, gdzie byli klienci przyjeżdżający od Australii po Stany Zjednoczone, bardzo często słysząc o tym wydarzeniu od kogoś, że jest to jedno z najlepszych wydarzeń networkingowych. Dlaczego byliśmy w stanie to zrobić? Dlatego, że nie my byliśmy najmądrzejsi, ale zbieraliśmy informacje od naszych klientów, słuchając, czego oni potrzebują i to był stały proces pozwalający nam dostarczać coraz lepszą usługę. W ten sposób właśnie dotarliśmy do punktu numer 3, czyli stałe polepszanie oferty i usługi, bo dzięki temu, że zbieraliśmy tą informację zwrotną, byliśmy w stanie dopasować ofertę nie tylko w postaci wydarzenia, które było wydarzeniem networkingowym na żywo 2 razy w roku, ale również zaprojektować software, który był w stanie robić to samo, ale przez cały rok. Więc im więcej będziesz zbierał informacji zwrotnej, tym lepszą będziesz miał ofertę. Ta oferta będzie mogła mieć też różne progi cenowe, które pozwalają Ci upsellować, czyli dosprzedawać kolejne produkty czy usługi dla Twoich klientów i dzięki temu na jednym kliencie będziesz jeszcze bardziej dochodowy. Czwarty najczęstszy błąd, który widzę w momencie, kiedy firmy nie są dochodowe, to jest próba takiego skupienia się przez firmę na samym początku od razu na bardzo szerokiej ofercie. My podchodzimy do tego troszeczkę inaczej. W momencie, kiedy kupiliśmy Evenea z rynku polskiego, 10-letnią firmę z 1,5 milionem klientów, to nie uderzyliśmy od razu ze wszystkimi produktami, które chcieliśmy wprowadzić, które mieliśmy w swojej głowie, tylko zamiast tego skupiliśmy się na pierwszym produkcie, który będzie produktem, tak ja to nazywam w środku tak zwanej value ladder, czyli drabiny wartości, którą masz jako całą ofertę, czyli który już jest dochodowy, który nie jest najdroższym produktem, który będziesz sprzedawał, ale produktem, który pozwala Ci już mieć marżowość, żeby zreinwestować w kolejne produkty i produktem, który wymaga mniej wysiłku operacyjnego pod kątem wyegzekwowania niż droższy produkt, który zazwyczaj operacyjnie dużo bardziej Ciebie angażuje. Więc zbudowaliśmy pierwszą ofertę, zaczęliśmy ją sprzedawać, a dopiero po kilku miesiącach wyszlifowania modelu, doprecyzowania, co jeszcze musimy zmienić, zbierania informacji zwrotnej od klientów, dopiero w drugim kroku zaplanowaliśmy kolejne produkty na tak zwany front i na tak zwany backend, czyli na początek tak zwanego lejka całego sprzedażowego i na koniec, tak żeby faktycznie wartość transakcyjna per klient była dużo większa, żeby pokryć koszty pozyskania klienta i zwiększyć wartość dochodu per klient, bo pamiętaj, że ten koszt początkowy, czyli pozyskanie, jest największy. Więc na początku nie wprowadzaj od razu bardzo szerokiej oferty, tylko skup się na jednej rzeczy, którą będziesz sprzedawał, a dopiero potem ją rozbudowywuj w momencie, kiedy ona już jest wyszlifowana, dopracowana i masz wnioski od Twoich klientów. I piąty najczęstszy błąd, który widzę jako osoba, która kocha sprzedaż, to jest niestety to, że przedsiębiorcy bardzo często zbyt długo są zaangażowani sami w sprzedawanie 1 na 1, co powoduje, że Twój czas, który jest bezcenny, dosłownie ten czas, który Ty masz jako przedsiębiorca, on nie może być wykorzystywany przez lata na sprzedawanie do klientów, bo w momencie, kiedy Ty jesteś zaangażowany w sprzedaż, bo walczysz o płynność cały czas, to realnie nie masz czasu na to, żeby zastanowić się nad tym, co możesz zrobić inaczej. Więc Bycie zaangażowanym w sprzedaż 1 na 1, bycie zaangażowanym w pozyskiwanie klienta to jest pierwsza faza budowania Twojej firmy. Powinieneś dążyć do tego, żeby jak najszybciej się wyłączyć i być w stanie zastąpić swoją sprzedaż sprzedażą sprzedawców, a Ty móc się skupić na rozwoju firmy, żeby nad nią pracować, a nie w niej pracować. Które z tych punktów zamierzasz na pewno u siebie już wdrożyć? Koniecznie podziel się ze mną w komentarzu, które z nich już wdrożyłeś i co jeszcze stosujesz, żeby zwiększyć u siebie dochodowość i jakie błędy w ogóle wywnioskowałeś ze swoich wcześniejszych działań, którymi mógłbyś się podzielić. Koniecznie skomentuj pod wideo. Zapraszam Cię do subskrybowania kanału, gdzie dzielę się z Tobą najlepszymi praktykami budowania biznesu i produktywności, tak abyś również miał czas na życie. Do zobaczenia.